Witamy, witamy. Dojechaliśmy na miejsce. No i kurczaki, pogoda się psuje.
Zastanawialiśmy się chyba z godzinę, czy jechać, czy nie.
Tu jest jeszcze ładnie.
Tak. Jeszcze tak pada.
Jechać, nie jechać, jechać, nie jechać. No i pojechaliśmy. No spróbujemy. Dzisiaj znowu atakujemy tą samą łączkę. Trzecie albo czwarte podejście. Także startujemy do pierwszego fajnego. Przepraszam, czemu pani tutaj przy drodze dziury robi?
Czego?
Nic, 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 kop.
Ale będzie padać, a ty będziesz gadał i gadał i gadał.
Ktoś musi. Dawaj, srebro na żywo, jedziemy do domu.
Nie, to śmieć.
Śmieć? No. Folia.
Folia, folia.
Ta pani, która tam poszła, właśnie przyatakowała mnie przed chwilą o pozwolenie. <laughs> Starsza kobieta, podejrzewam, gdzieś pod 80 lat. Powiedziała, że to, co robimy, jest nielegalne. I czy mamy pozwolenie? Ja mówię, chce pani zobaczyć papier? Nie, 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 nie chcę. Aha, to już inna rozmowa. Ja mówię, a może od pani będziemy mieli pozwolenie? Nie, nie, nie. Mówię, to żegnam. Ola! Masz? Nie wiem, czy nie słyszę, albo nie ma, ale chyba nie ma, bo by woła. Jest pierwsza monetka. Trochę wygła. Jeszcze widać ładnie odcisk. Idę, idę. Ale mnie babcia wyprowadziła z równowagi normalnie.
To jest żeton. To jest jakiś jednorożec, widzisz?
Żeton jakiś? Czekaj.
A patrz, jak się normalnie się sypie.
No. No bo to cynkowe jest. No. Już pokazujemy.
To jest masakra, nie?
Babcia mnie normalnie z równowagi wyprowadziła. Ja się zapytałem jej, czy da nam pozwolenie, nie? Nie, nie, nie. W sensie to spadaj na drzewo.
A to ona przyjechała tam tym maluchem, tam postawiła, widzisz, tam.
To?
I poszła gdzieś z tym koszykiem do lasu. Ciekawe, co ona o tej porze zbiera.
Grzybów szuka.
Tak, grzyb.
Albo grzyba szuka.
No.
Kurde.
No, jakaś moneta zastępcza.
Nie? Albo coś takiego, nie? Tylko strasznie się kruszy. Fajna, bo tam z tyłu jest...
Coś tam, coś tam markę.
No.
No.
Z tyłu jakiś jest, nie wiem, koziorożec, jednorożec, nie wiem, co tam jest. Jakaś koza. Coś tam jest. Ale nie chciałam tego czyścić, bo on się sypie normalnie, ten żeton czy ta moneta, nie wiem.
Udowe, coś tam.
Dobra, coś tam.
No. Tyle poczytałem.
Uzdrzeni.
Tak, to zrzeni, to druga monetka, tak?
Tak, to jest.
Proszę bardzo. 50 groszy, zacny 65 rok. Pozdrawiamy serdecznie. Lecimy dalej. Się relaksować po nerwach. <laughs>
No to ty się denerwujesz, że z jakimiś babciami rozmawiasz.
No, na drugi raz. A to moja wina, bo ja się jej ukłoniłem.
Ale to ona się...
A ona zamiast mi powiedzieć dzień dobry, czy to co wy robicie, to jest nielegalne. Do mnie z takim wyrzutem. No, tacy ludzie. O, poszła sobie. Jak spotkacie, to unikajcie. Nie kłaniajcie się. Nie ma sensu. <laughs> No i znów muszę lecieć. Znów Ola coś ma. Ale kawał drogi przede mną, także do zobaczenia za 5 minut.
Przejechane, trochę spalone.
Co jest?
Hej.
O ja pierdzielę. Trójeczka.
No właśnie tego nie umiałam odszyfrować, czy to jest trójka, czy dwójka, dwójka, nie?
Dwójka. Dwójka.
Też mi się tak wydaje.
Swój mark.
Wiem,
Ale
ale strasznie, nie? Nie wiem, czy ono spalone było.
spalone.
Spalone, nie?
Mhm. Ale wygłe.
Ale jest.
Ojajaj. Oj, oj, oj.
Ale jest!
Pozdrowionka dla Patryka. Nie?
No.
No.
No, no, Patryk dał no takie ładne, a tutaj, ale, no ale jest.
<laughs> Kurde, ale grube srebro.
No.
W końcu.
Trochę się je odmoczy, wyczyści, umyje i będzie.
No.
Młotkiem się przestuka. <laughs> Będzie prosto.
Pimadło wkręcę, wyprostuję.
No. Było 90, 95 na stałe.
Kurde, ja już wykopałem chyba ze 4 łyżeczki. Też takie sygnały właśnie po 90 parę. Ale szkoda monetki.
Szkoda, no, no ale niestety, no. Niestety trzeba się cieszyć tym, co jest, ale ciężkie jest.
No, ale gratuluję grubego srebra. Dawno nie było. No kawał srebra.
Ciężkie jest, no.
Ja nie wiem, kto spalił taką monetę.
To łąka się paliła, dlatego, wiesz, była płytko i ten. Łąkę może wypalali trawska czy coś.
No i co, babcia cię dalej zaczepia?
Co? Nie, poszła sobie już. Także nagrałem ją. <laughs> Żeby się nie kłaniać.
Aha.
Od dzisiaj się nie kłaniamy staruszkom. Koniec.
No to po prostu jedna na milion się znajdzie taka nadgorliwa, no.
Nie, wiadomo, żartuję. Propaganda telewizyjna i ludzie później. Dobrze się...
Ale ona też chodzi po prywatnej łące, coś zbiera i też ciekawe czego.
Mlecze sobie zbiera.
No nieważne, ale to nie jest jej łąka.
No tak.
Bo tak naprawdę się można wszystkiego czepić, nie?
No.
No.
Witam.
No trudno.
Patrzcie to. A, myślałem, że nóż, a to szpachelka. <laughs> Myślałem, że nóż. Wykopałem ziemię i to tak fajnie spadło z powrotem. Stało w pionie, a to szpachelka. Myślałem, że kosa będzie jakaś. No. To znalazłem monetkę. Ile masz? 3? Czy dwie i żeton?
No, wiem.
A ja tutaj widzę rancik.
Moje sreberko to się powinno liczyć na wiek.
Twoje sreberko liczy się normalnie. Tak samo się liczy jak 10 fenoli. <laughs>
Aha. Ale jaki? Jakiś tam, wiesz, malunek taki jest.
1876 rok. Moja 10-feningówka jest trochę w lepszym stanie niż twój żeton.
No, żeton to się rozpada niestety.
Mennica jakaś F, albo mi się wydaje. No. A, coś tam się dzieje jeszcze. Jeszcze się pokręcimy. Tutaj kilka wypadło z braku możliwości.
O, dzisiaj trochę
No. Fajnie, że nie pada. Chmurki sobie poszły. Trochę wieje, ale jest ok.
kiepsko było, nie?
No.
Tutaj niżej trochę lepiej.
Tam trzeba koło tych słupów iść, nie? Tam między tymi słupami, nie wiem, czy droga była stara, czy co. Ale tam najwięcej wychodzi. No i tak jak mówiłem, bliżej słupów się dzieje. Dzieje się, bo chyba mrowisko rozkopałem. Ale to są mrówki wszędzie. Fenolek cesarstwa. Ajajaj.
Nie wiem, jakoś fenole mnie nie lubią, bo nie mam ani jednego.
No. 1900 równo rok. Szkoda, że ten stan taki, kurde felek. No, ja mam chyba drugą połówkę w domu.
Aha.
50 Weimar. Proszę.
Czekaj. Już nie będę taka, wsadzę mnie do pudełka.
No dobra, liczy się.
O.
O. <laughs> Nie chciała wleść.
Deus mi się
Deus się zdeusił.
położył. No. I się zmęczył.
Leniwy.
No, jeszcze mamy chwilę, możemy chodzić. Coś mnie użarło w plecy.
No. Komarów nie ma, bo za bardzo wieje.
No,
One nie lubią tak szybko latać.
to coś innego mnie użarło, nie?
Klątwa babci.
To chyba tak.
<laughs>
Nie, czy co ona wie?
Ale jestem głupi, wiesz?
Co?
To było osoba przeatakować.
No ja nie wiem, dlaczego się tego nie zrobił. To ja nie wiem.
Ajajaj, dałem ciała po całości normalnie. Kurde, byłby subek. No teraz to mi, kurde, Deusik zaimponował. Plus jakieś 3 cm. Może 5. Ile tu jest? 20, gdzieś będzie 3. Kurde, z 30 centów prawie. Z 30 centów. Pi razy drzwi, razy okno. Co masz? 5 zł? Ja mam znowu cesarstwo. Ja mam znowu fenolka cesarstwo, zaraz wyczyszczę. Rybaka. Czemu ty zawsze kopiesz odwrócona do mnie plecami?
Kopia.
Taka ładna. Pozdrawiamy, rocznik 7,5.
7,5.
Pozdro. Mój jest 1893 albo 5.
A to fenol?
No, cesarstwo zajechany strasznie.
Ja dzisiaj nie wykopałam jeszcze ani jednego fenola.
Nie? I no i znów z bardzo dużej głębokości dyszka cesarstwa. 17. Tutaj jest taki 21, 17 i to jest ta szlaka tutaj. Ale tutaj jest ładny sygnał. 89 aż. Ale równiutki jak A, łyżka. Niestety. No, znów moneta. A myślałem, że będzie drugi kawałek łyżki. Sygnał 90 równiutko.
Złotówa?
50 groszy 49.
Aha.
Pozdrowionka.
Złotówa też tak bije.
<laughs> Ładnie ptaszki ćwierkają. W zimie tego nie ma. Kolejny sygnał. Jest guziczek. I coś mi się wydaje, że coś na nim widziałem.
No matko.
Nie matko. Nie matko. No to nie jest gładki guzik.
Nic tu nie widać na nim.
No nic nie widać, ale to na pewno był guzik z czymś. Tutaj jest kwadrat na środku taki.
Wiesz co?
Wiem.
Tak naprawdę każdy sobie może coś tam wyobrazić.
No to ja sobie wyobrażam, to jest guzik guzikowy.
No.
Chciałem powiedzieć napoleoński, ale <laughs> łóżko <laughs> nie takie.
No chyba raczej wątpię. To jest chyba trochę nie takie.
No. No i to chyba będzie ostatni sygnał.
Ja mam łuskę
O, obiad już krzyczy tam w krzakach.
O, czekaj chyba.
Ale świeżutka. RWS. Dokładnie. Proszę. Także jeszcze chwilka i robimy podsumowanko. Było pięknie. 3,5 godziny w terenie.
Było pełno śmieci, powiedz.
Było kupę śmieci. Była szpachelka. Były łyżeczki. Jakieś kubeczki. Uchwyty. Pierdółka. Wszystko. Dzisiaj wszystko było grube. Grube kolory.
Kolory.
Kolory grube.
Nie, to jakieś.
Jakieś kółko z plandeki.
No tak to wygląda.
Albo takie coś innego. Coś od czegoś.
No myślałam, że to jest monetka, ale to jest dupka od baterii, no.
Dupka od baterii. Guzik niemiecki. Łuska z KBKS-u.
Tubka.
Dobra, już.
Pozdrowiłbym Krzysia Wejherowskie Wykopki. A pozdrawiam Krzysia Wejherowskie Wykopki. Dawno go nie było. Nie wiem, obraził się. No i tutaj te lepsiejsze fanciory. Może zacznę od siebie. 6 monetek. Ola, telefon ci dzwoni.
Wiem.
6 monetek. I ten guziczek. A Oli tutaj różne różności w monetkach. Ja wygrałem na ilość, Ola wygrała na jakość.
Jeszcze tata nagrywam. To popatrz, na linii 2 minuty, 2 sekundy, dobra?
No.
Ja ci tam chodzę tylko. Dobra? Możesz być na linii.
Także dzisiaj Ola rozwaliła system dwumarkówką.
Ale szkoda, że taka wygła.
Szkoda, no. No.
Wygła i spalona, ale nieważne. Ważne, że jest.
<laughs>
<laughs> Ważne, że jest moja.
Tak. Kurde. No szkoda. Będziecie widzieć po ikonce zresztą. <laughs> Także my się żegnamy. Jak zwykle suby, lajki, komentarze. Wielkie dzięki. Do następnego.
Pa. Może.
Może jutro wyskoczę na 2 godzinki z rana. Jak się uda, nie będzie padać, to na pewno, bo z czasem krucho. Także trzymajcie kciuki za pogodę, a ja na pewno wyskoczę. Sam. Hej.
Pa.
Pa.